W życiu, tak jak w tańcu, liczy się umiejętne prowadzenie, poczucie rytmu i nienaganny styl. A każdy krok ma znaczenie. Przekonali się o tym bohaterowie filmu Urodzeni romantycy, na których teraz Państwa zapraszam.
L is for the way you look at me.
Tytułowych romantyków jest trzech. Drobny złodziejaszek Eddie, podstarzały uwodziciel Frankie i niedojrzały rockman Fergus.
V is very, very
Pierwszy zakochuje się w dziewczynie, której wcześniej skradł portfel.
even more than anyone.
Drugi próbuje zdobyć serce niedostępnej, biseksualnej singielki.
Weźmiemy jedną taksówkę? Jedziesz na północ? Na zachód. Niedaleko. Ja na północny zachód. Ja na południowy. Ja na południe zachodu północnego. Naprawdę ci się podobam?
Trzeci przyjeżdża do Londynu specjalnie po to, by odnaleźć kobietę, której przed laty złamał serce.
Urocza. Nie masz symetrycznych rysów, a ja nie mam czasu na bzdury.
At me, look at me, baby. O is for the only one I see.
Pamiętasz mnie?
V is very, very, very
Nie umiesz tańczyć, więc nie umiesz się kochać. Bez rytmu nie ma namiętności.
Poza rozpaczliwym poszukiwaniem miłości, naszych romantyków połączy coś jeszcze. Wszyscy spotykają się w końcu w tym samym klubie tanecznym i każdy, aby zdobyć kobietę, będzie musiał stanąć na parkiecie
Brawo, chłopcy. Możecie tańczyć z dziewczynami. Jazda.
i zatańczyć tak, jak im zagrają, a zagrają im gorącą salsę.
Choć urodzeni romantycy nie są tak przystojni jak bohaterowie amerykańskich komedii romantycznych, nie tańczą tak jak Patrick Swayze i nie mieszkają w słonecznej Kalifornii, to spotkania z nimi nie mogą Państwo przegapić. Urodzeni romantycy u nas w środę o 17:55.